Bartek, 10 minut, 20 minut tata chodzi. Byłem w tym bagnie tam. Widzisz takie krzaki to sama woda. I mówię, a idę. Dookoła tego bagna sobie obejdę. Bo coś tutaj było w tym bagnie, wiesz? Kurde, i tak patrzę z daleka. Chłopie. Wiesz? Tak sobie idę, idę. I ci pokażę, gdzie leży róg. Nie wiem, czy będziesz widział, ale to białe mi się zaświeciło. To ci przybliży. Zobacz, tam pod drzewem, u góry. Taka biała kostka wystaje. Teraz idziemy po to. Nie wiem, co to tam leży, tata jeszcze tam nie był. Ale w każdym bądź razie to jest 5 metrów od drogi. Wiesz? Zobacz, leży sobie tyczka, a droga, zobacz, jest tutaj. Widzisz? Przed chwilą samochód tu przejechał. Piękny, czarny. Zobacz, synek, jak leży. Zobacz. I tak sobie leży wbity. Coś pięknego. Bajer. Kurde, że tak blisko drogi. Normalnie nie do opisania. O.